Drodzy Państwo, w imieniu Tarnobrzeskiego Towarzystwa Społeczno-Historycznego chciałbym zaprosić na spotkanie z panią Marią Pyż-Pakosz na temat stosunki polsko-ukraińskie w ujęciu historycznym i obecnie. Pani Maria jest kresowianką, działaczką polonijną, dziennikarką, redaktorką Polskiego Radia Lwów. W dobie kryzysu na Ukrainie warto posłuchać świadectwa Polki, która zna te sprawy od wewnątrz. Drugim prelegentem będzie pan Marcin Siembida, radny miasta Stalowa Wola, działacz Stowarzyszenia Razem dla Kresów. Spotkanie odbędzie się w najbliższą sobotę, trzydziestego pierwszego stycznia o godzinie szesnastej w sali parafialnej przy Kościele Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Tarnobrzegu.